Jest piękne słoneczko, ledwo w ogóle widzę cokolwiek na telefonie. Mi świeci w oczy. Jesteśmy troszkę na spacerze, ale kupiliśmy sobie drożdżówkę po drodze i trochę się ubrudziliśmy ją, więc wracamy do domku myć rączki i wtedy może pójdziemy na plac zabaw. Romuald zasnął, a ja wracam do domu i chyba zostawię go u rodziców, jak śpi, i pójdę sobie na takie małe zakupy, bo jutro niedziela i chciałabym kilka rzeczy kupić. Dzisiaj robimy pesto na obiad, więc ja wrzuciłam sobie tutaj rukolę, olej słonecznikowy. Dodałam też końcówkę tej fety z Violife, bo jakby nie mam do czego jej wykorzystać, więc stwierdziłam, że ją zblenduję i będzie po prostu, zastąpi mi parmezan. I do tego słonecznik. Zobaczymy, jak wyjdzie. Tak ostatecznie wygląda moje pesto. Ugotowałam makaron i będziemy jeść z rożkiem. Pewnie nie wygląda jakoś super, ale jest naprawdę smaczne, bo już robię drugi raz. Nasza dynia jest gotowa. Ja włożyłam do niej taką bardzo dużą świeczkę, bo mam albo takie malutkie w kształcie kaktusów, albo właśnie taką dużą, a nie wyczyściłam tej dyni dobrze i ona jest jeszcze mokra w środku, więc boję się, że takie świeczki nie dadzą rady. I stwierdziłam, że po prostu ta duża jak się wypali, to wtedy będzie ok. Bo ona paląc się się zmniejszy, więc użyjemy sobie tą dużą świeczkę. No póki co nie będziemy przykrywać, niech się właśnie ta świeczka trochę spali. Wygląda tak. Ogólnie całkiem ładnie, tylko o nosie zapomniałam. Mam mini nosek. Tylko że jest taki malutki, że nawet nie prześwituje ta świeczka. Ale całkiem fajnie to wygląda, bo ta świeczka jest różowa i takie czerwone są te oczy. Jak się zgasi światło, to w ogóle będzie cool. Mój syn generalnie chodzi spać koło 22, czasem 23. A dzisiaj nie miał drzemki w ciągu dnia, bo byliśmy u dziadków, jest święto i pojechaliśmy. Nie można było jechać na cmentarz, więc pojechaliśmy chociaż tak rodzinnie właśnie spędzić czas. No i Roch cały czas tam biegał, krzyczał, w ogóle miał tyle energii, że byłam w szoku. No i weszliśmy do samochodu i on odleciał, ja cały czas go tam zabawiałam, śmiał się, ale już z zamkniętymi oczami i po prostu w pewnym momencie przestał. Już nie było ratunku. Próbowałam go budzić, ale no nie dało się po prostu, więc z jednej strony się cieszę, bo będę mogła sobie posprzątać, bo dzisiaj rano zrobiliśmy taki syf, dostaliśmy ostatnio paczki, ja te paczki otworzyłam z nim i jest po prostu wszędzie taki papier jakby z tych paczek, myślę, że wiecie, o co chodzi, takie po prostu pocięte kawałki papieru, takie harmonijki z tego papieru są w całym salonie, wszędzie są klocki, Roch rozrzucił również ziemniaki, więc będę mogła to posprzątać, plus myślę, że zrobię dla Was live'a. No ale z drugiej strony boję się, o której on wstanie i boję się, że może mieć nieprzespaną noc, więc z jednej strony fajnie, bo mam czas wieczorem, którego nie mam prawie nigdy. Ostatnio, nie pamiętam kiedy <laughs> ostatnio miałam wolny wieczór. A teraz właśnie mogę mieć, tylko że niestety z tym wolnym wieczorem nie wiąże się również zapewnienie przespanej nocy i trochę mnie to martwi. Przebiorę się w t-shirt ten tie-dye. O, przy okazji Wam mogę pokazać, jak on wygląda ostatecznie, bo nie wiem, czy Wam pokazywałam. Dresik sprzątam i robię live'a. Tutaj mam pranie, ale pokażę Wam, tak wygląda ten t-shirt. Włożyłam sobie go w spodnie, które miałam dzisiaj. I naprawdę jestem mega z niego zadowolona, bardzo mi się podoba, jak to wyszło. Nawet na tym filmie nie widać tak dobrze, jak to wygląda w rzeczywistości. Jest mniejszy, mam wrażenie, kontrast, ale w dziennym świetle tam kiedyś, nie wiem, jak będę z kimś z moich znajomych, to poproszę, żeby mnie <laughs> nagrał w tej bluzce, bo w dziennym świetle naprawdę jest jeszcze większy kontrast i jeszcze fajniej to wygląda na żywo. Swoją drogą powiem Wam, że Rochuald zasnął dzisiaj bardzo szybko, bo przed 18, ale nie miał w ogóle drzemki w ciągu dnia. Bo nie miał w ogóle drzemki w ciągu dnia, ale dzięki temu zdecydowałam, że zrobię dla Was live'a. Powiedziałam, że live będzie o 19, czyli za 10 minut i myślę, że zdążę sobie jeszcze zrobić tosty w tym czasie. Cieszę się, że właśnie powiedziałam, że o 19, a nie zrobiłam od razu, jak Roch zasnął, bo zdążyłam sobie posprzątać.
A bardzo lubię mieć ten komfort wstawania w czystym domu. Naprawdę przeważnie zasypiam z Rochem i nie mam czasu posprzątać i robię to razem z nim w ciągu dnia. Później wieczorem i tak jest znowu brudno, bo Roch zrobi bałagan i po prostu rzadko właśnie mam ten komfort chodzenia spać w czystym mieszkanku. Często mi się też po prostu nie chce. A dzisiaj sobie właśnie posprzątałam kuchnię, łazienkę, umyłam podłogę, więc bardzo, bardzo się cieszę i jeszcze sobie zjem kolację nawet, więc w ogóle luksusowo. A potem robię dla Was live. W ogóle powiem Wam, że nie ma, znaczy mam toster, ale toster jest takim przedmiotem, którego mi się nie chce myć. I wiem, że to może brzmieć śmiesznie, ale naprawdę po prostu nigdy nie chce mi się myć tostera. Więc moim patentem na tosty jest <laughs> patelnia, tost i na to garnek. Proszę bardzo, wszystko tutaj. O, tutaj już mam słonecznik od chleba. No ale generalnie tutaj możecie zobaczyć mojego tosta, garnek z ziemniakami, tu makaron, który muszę schować do lodówki. Tutaj sobie powiedzmy, że posprzątałam. Ułożę z wami. Soplica, która u mnie stoi, nie wiem, chyba od kiedy się przeprowadziłam. Bo ja w ogóle nie piję alkoholu, więc jak Ala u mnie była, to piła. A tak to stoi. Syropek dla Rożka, wszystkie sosiki, przyprawy. Tutaj chlebak. No tutaj teraz sobie wyjęłam chleb i ser, no ale generalnie tutaj też sobie poukładałam, więc jestem bardzo z siebie dumna, że w końcu posprzątałam. Pokażę Wam pod garnkiem. Obróciłam tosta. Z jednej strony jest taki przyrumieniony. Ja to robię po prostu na zwykłej, suchej patelni. Jeszcze chwilkę z tej strony i robię live'a, bo zostało mi 6 minut.